Młody zawodnik, bramkarz reprezentacji Kanady Olimpijskiej, grający z numerem 99.
Jakie śmieszne.
Czas na nowych obrońców. Przed nami grający od teraz w Polonii Bytom z numerem 16 Darek Jarecki. Zawodnik poprzednio występował w Jagiellonii Białystok, ma 183 cm wzrostu, może grać zarówno jako pomocnik. Darek, bardzo liczymy na Ciebie. Witamy w klubie. Kolejny obrońca, którego chciałbym Państwu przedstawić, to Mateusz Żytko. Mateusz zagra w Polonii Bytom z numerem 3. Mateusz ma 187 cm wzrostu, przyszedł z Wisły Płock. Jak twierdzą niezależni dziennikarze, jeden z największych transferów naszej drużyny. Obrońca z numerem 27, Michał Hadek. 184 cm wzrostu. Poprzedni klub Tatran Preszow. Michał, witamy Cię w Polonii Bytom. Zapraszamy teraz pomocników na pierwszy ogień na scenę. Jacek Falkowski będzie grał w Polonii Bytom z numerem 15. Ten pomocnik ma 180 cm wzrostu, ostatnio grał w Jagiellonii Białystok. Kolejnym mocnym punktem Polonii Bytom w najbliższym sezonie powinien być Blażej Waszczak. Pomocnik pozyskany z MFK Koszyce, grający od teraz w Polonii Bytom z numerem 18. Największa gwiazda pierwszej ligi. Zdecydowany hit transferowy Polonii Bytom. Od teraz z numerem 9 w Polonii Bytom Klemens Matawu! Klemens, prawy pomocnik lub ofensywny pomocnik. 177 cm wzrostu. Podpora Podbeskidzia Bielsko-Biała teraz u nas. Szanowni Państwo, chciałbym jeszcze przedstawić pukającego do pierwszej drużyny Polonii Bytom napastnika Roberta Wojsyka. Robert, zapraszamy Cię do nas. Mamy nadzieję, że Robert będzie grał u nas. Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, tracę już powoli głos, bardzo proszę na scenę, żeby pomógł mi troszeczkę podpiąć napięcie. Copę! Cześć Copa, witaj. Pomóż mi trochę rozruszać ludzi.
Wszyscy łapy w górę!